Witajcie dziewczęta. Słuchajcie, stałam się... Nie, witajcie to mówię tam do kamery. Nikt nie przyszedł, Larciu. Witajcie dziewczęta jeszcze raz. Stałam się dumną posiadaczką tego oto loftowego stolika. Fialbo, tak myślę. I nie chce mi się czekać, aż Przemek go złoży, bo nie wiadomo, kiedy to nastąpi. Na pewno później niż wcześniej, dlatego słuchajcie, próbuję go złożyć sama. Ja wiem, że dla normalnych ludzi pewnie to jest dość proste, ale ja się za takie rzeczy nie biorę, dlatego że w życiu wychodzę z założenia, no i gdzieś posiałam śrubowkę, a wychodzę z założenia w życiu, że kobiety są od tego, żeby wykonywały swoje damskie role, mężczyźni są od tego, żeby wykonywali swoje męskie role. Ponieważ tak świat został stworzony i tak jest najlepiej. Dla mnie oczywiście. Jak ktoś ma inne zdanie, to niech tam sobie myśli jak chce. Natomiast uważam, że kobieta pomimo tego, że wykonuje na co dzień swoje damskie role, jakkolwiek by je nie nazywał, to słuchajcie, uważam, że każda z nas powinna umieć pewne rzeczy robić. Ja umiem. Natomiast po prostu ich nie robię z tego właśnie względu, że nie po to y, wiązałam się z mężczyzną, żeby też być mężczyzną. <laughs> Nie wiem, czy rozumiecie mój tok, y, czy, czy łapiecie mój tok rozumowania. Oczywiście nikogo, od, od nikogo tu nie wymagam, żeby się ze mną zgadzał. Natomiast tak mam. Po to mój mąż chce widzieć we mnie stuprocentową kobietę, żebym nią była. Oczywiście to, że robicie coś męskiego, takie wiecie, rzeczy, które w założeniu generalnie miały być męskie, to wcale nie znaczy, że jesteście mniej kobiece. Oczywiście, że oczywiście, że nie. Natomiast, no tak mam. E, nagadałam się, nagadałam, a dążę do tego, że pomimo tego, że takich rzeczy na co dzień nie robię, to właśnie składam stolik. I bardzo bym prosiła, żeby trzymać za mnie kciuki, bo bardzo chcę go dzisiaj złożyć. Bardzo, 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 bardzo chcę go dzisiaj złożyć. No i już poczyniłam ku temu pierwsze rzeczy. Pierwsze, o, i już widzę, że tu jest odbita nóżka, znaczy właściwie blat. I jestem już zła, no ale trudno. Także odezwę się do Was, jak już poczynię większe kroki.
Zobaczcie naszego małego staruszka. W objęciach z Larą już chyba z piętnaście minut. Zobaczcie, już jest taki biedny, wyliniały. To są, obawiam się, jego ostatnie miesiące, jeśli nie tygodnie. Ale Lara o niego dba jak może. Słuchajcie, przyjaźń. Ja nigdy nie sądziłam, że pies może się przyjaźnić ze szczurem, ale uwierzcie mi, że może. A ona jest dla niego taką mamusią, traktuje go jak małego szczeniaka. On jest, zobaczcie, jaki biedny już. Ale Larcia się stara, uprzyjemnia mu ostatnie chwile, tylko delikatnie, Larson. Delikatnie. Szczur jak ma dość, to włazi pod szafkę. I tyle. Hello dziewczęta, witajcie drugiego dnia. I zobaczcie, tak prezentuje się mój nowy stoliczek, z którego jestem bardzo dumna, chociaż jest prześwietlony jak nie wiadomo co. Mimo że pogody nie ma żadnej, to tu jest prześwietlony jak diabli. No kolory z tych moich, o, teraz są prawdziwe. A im dalej, tym gorzej. No ale trudno, pokazałam Wam kolory z bliska. Zobaczcie, tak wygląda stoliczek po skręceniu. Jeszcze zostało mi tutaj wkręcić śrubki. O, tutaj, ale chciałam to, chciałam Wam pokazać jeszcze, o tutaj łap ostrość. Chciałam Wam pokazać jeszcze za dnia, bo mimo że jest godzina po szesnastej, to już jest coraz ciemniej. A ja właśnie w tej chwili muszę doładować sobie wkrętarkę, bo wkrętarka to za dużo powiedziane, no. Taki o, taki maluszek, dzięki któremu wkręcanie śrubek w blat od spodu to była czysta przyjemność. <clears throat> Także odważyłam się, bo myślałam, że się nie odważę kręcić śrubek w ten blat. Znaczy nie dlatego, żeby to było coś przerażającego, tylko bałam się, że jak coś popsuję, no to sama sobie popsuję, nie? No ale się okazało, że wyszło bezproblemowo. Także taki maluszek, tylko już taki trochę mało, mało silny jest, więc muszę go podładować po to, żeby wkręcić tutaj właśnie tutaj na bokach sześć śrubek i z drugiej strony sześć śrubek. I będzie gotowe.
I wydaje mi się, że wygląda to znacznie lepiej niż ten biały lak, który, wiecie, jak był kupowany, to też był bardzo fajny, ale ile lat można mieć tego laka? Laka dostanie teraz Sebastian, bo sobie zażyczył, że chce do siebie do pokoiku, więc dostanie. I tak się pięknie komponuje z tą granatową poduszką. Teraz zobaczcie te moje czarki chińsko-japońskie, które tyle lat czekały na to, żeby je wyeksponować i wydaje mi się, że, że tutaj pasują bardzo. Kurde, naprawdę, uwierzcie mi, oko kamery trochę to przekłamuje, bo w rzeczywistości wygląda to tak, tak jakoś ładniej. A tutaj ta kamera, dlatego że pod światło kręcę, no. Ja wiem, to jest tylko taki mały stoliczek, ale to jest wielka radość dla mnie, dlatego że on jest drewniany. Wiecie, to nie jest płyta, tylko to jest drewno i to mnie bardzo cieszy. A zobaczcie, panienki, jeszcze to jest druga rzecz, którą kupiliśmy w Ikea. To jest zestaw dwóch obrazów. Ja bardzo chciałam ten i myślałam, że to jest jeden do kupienia. Okazuje się, że to jest zestaw, dwa obrazy w jednej cenie. Przy czym to jest taka... Jeden i drugi to jest tak jakby awers i rewers. <laughs> Odwrotne kolory. O. Przy okazji go rozbierzemy. Jeszcze nawet nie wiem, co z tym zrobić. Nie wiem, gdzie to postawić, ale jestem zachwycona. Jestem ciekawa, czy to jest matowe pod spodem, bo zobaczcie, jeden jest taki. Mnie właśnie chodziło o tą czarną wersję kolorystyczną. Ja jestem zachwycona tym. A tu jest odwrotnie. Czekajcie. Tylko tutaj mamy, co my tu mamy? Tutaj mamy herbsy, tak? A tu mamy wegetable. O, tak się prezentuje zestaw. I teoretycznie to niby powinno być w kuchni, wiecie, ale e, to wisiało w Ikea e, w pokoju. I tam w tym pokoju to mi się strasznie spodobało i w ogóle nagrałam Wam to. Tylko jestem takim głąbem, że... Znaczy, przepraszam, chciałam to nagrać. Wierzyłam w to, że to się <laughs> nagrywa, a niestety okazało się, że się nie nagrało, ponieważ nie włączyłam kamery i jestem wściekła. To było powieszone na tle pięknej, ciemnej ściany w pokoju nad, nad taką, takim regałem niskim, taką komódką i wyglądało to rewelacyjnie, a pokój był po prostu genialny. Ja na pewno na stronie nie odnajdę tego, tego pokoju i na pewno nie będę mogła Wam tutaj wrzucić zdjęć, ponieważ jestem tak na siebie zła. Ja tam po prostu popłynęłam z przemową do Was na temat uroku tego pokoju i jak montowałam ten film, a wiecie, że ja ten film montowałam o pierwszej w nocy w niedzielę, jak wróciliśmy, żeby był na poniedziałek rano i trzymało mnie w napięciu to, że zaraz zobaczę jeszcze raz ten piękny pokój i co?
Nic. <laughs> Okazało się, że tego nie nagrałam. W każdym razie, no to yy, mówię, było na tle czarnej ściany, ciemnej ściany, nie pamiętam jaki to był odcień. Dobra, nie będę tego teraz rozwalać. W każdym razie jestem tymi dwoma obrazami zachwycona. Pięknie wyglądały na tle ciemnej ściany, bo na tle białej ściany to one tak trochę tracą trochę, nie wiem, może do przedpokoju. Bo w sumie w kuchni nie bardzo mam gdzie je powiesić. A jestem zachwycona. Montaż tego stoliczka yy, to jest moment. Moment, tylko trzeba mieć wkrętarkę, no bo ja ze swoją słabą rączką nie wkręcę w ten blat yy, śrubek. Nie ma opcji, bo to jest lite drewno, jakieś pewnie byle jakie, ale to nie jest żadna płyta fornirowana, tylko to jest lite drewno i tak wiecie, łapką wkręcać to niekoniecznie, dlatego wkrętarka musi być. Dobra, kończę i jeszcze pewnie do Was za chwilę powrócę. A jak już tak sobie rozmawiamy o rzeczach, które mnie ostatnio zachwycają, czyli tak jak ten stolik, jak te um, plakaty z Ikea, to chciałam Wam jeszcze pokazać trzy rzeczy, z których jedna zachwyciła mnie absolutnie, dwie inne testuję i dlatego nie mogę jeszcze powiedzieć, że zachwyciła mnie tak wiecie, ponad wszystko, dlatego że no, użytkuję jakieś dwa tygodnie mniej więcej i jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona, znaczy nie zaskoczona, właściwie wcale nie jestem zaskoczona. Bardzo mi się podobają wszystkie trzy produkty, natomiast jeden jest taki, że bardzo łatwo się nim, w nim zakochać od razu, bo od razu na bieżąco widać, jak cudny jest. I słuchajcie, są to trzy produkty z marki Veoli Botanica. Wiecie, że ja mam przyjemność współpracować z tą marką. To jest trzecia rzecz, pokazuję, mówię trzy, a pokazuję dwie. E, otrzymałam od marki liftingująco, naprawcze, transformujące serum pod oczy i na powieki z kofeiną i peptydami z kwasem hialuronowym i kompleksem Beautifeye. To jest twenty Seconds Magic Eye Treatment, takie coś. I przyznam, że używam go tylko i wyłącznie na noc. Nie dlatego, że jest dedykowany do używania na noc, tylko że tak mi go szkoda. To jest takie fajne serum, które jak pisze producent, jest w takiej formule. Formuła o dwufazowej konsystencji przechodzącej z wodnej w kremową. I tutaj przyznam szczerze, że ja nie bardzo rozumiem, bo dla mnie to, to od razu jest kremowe, no ale spójrzcie, tak to wygląda. To jest buteleczka szklana, jest tutaj mm, ile to? piętnaście mililitrów, czyli jak standardowy, standardowy krem pod oczy. I to jest <clears throat> To jest preparat, który w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach jest z, wyprodukowany z naturalnych składników. Ma oznaczenia PETA, jest cruelty free, wegański, nietestowany, czyli wszystko, co dla mnie jest bardzo ważne. I zobaczcie, no dla mnie to to jest od razu kremowe, więc akurat nie wiem, o co chodzi z tą <laughs> dwufazową konsystencją, bo dla mnie to jest po prostu kremowe. Ale zobaczcie, jakie to jest leciutkie. I um, to jest serum, więc teoretycznie powinno potrzebować domknięcia kremem, natomiast i ja go domykam kremem. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że jako krem pod oczy sprawdza się bardzo dobrze. Tak pięknie nawilża i lekko tak jakby natłuszczał skórę, że przynajmniej pod moje oko nie ma potrzeby nakładania czegoś więcej. Ja dokładam, bo mam obsesyjkę małą taką, wiecie, żeby do, doskonale odżywić to oko. Nie pachnie. Yy, używam jakieś dwa tygodnie, myślę. I jestem bardzo zadowolona, mega zadowolona i bardzo fajne jest to opakowanie z tą pompeczką, nie trzeba się babrać w małym słoiczku. Bardzo, bardzo fajne. To mi się bardzo podoba. I otrzymałam również krem na noc. Jest to krem na noc o bogatej formule z aktywnymi ekstraktami i olejami naturalnymi. Intensywnie regeneruje, odżywia i pielęgnuje skórę odwodnioną, wrażliwą, naczyniową, silnie nawilża, uelastycznia i wspomaga naturalny proces odnowy naskórka. Łagodzi i koi podrażnienia, przeciwdziała skutkom niekorzystnego wpływu środowiska, wzmacnia ochronę przed wolnymi rodnikami i stresem oksydacyjnym. Polecany do wszystkich typów skóry, w tym wrażliwej i skłonnej do podrażnień. Mamy tutaj w składnikach aktywnych Biophilic, Second Skin, naturalny emulgator lamelarny o strukturze lipidowej tożsamej z warstwą rogową naskórka. Tworzy efekt drugiej skóry, przez co ułatwia penetrację i zwiększa skuteczność składników aktywnych oraz utrzymuje prawidłowe nawilżenie skóry. Gemmocalm, Calm, ulga dla podrażnionej skóry, aktywny ekstrakt z pąków czarnej porzeczki, który łagodzi podrażnienia i koi. Olej z pestek winogron, który wspomaga intensywną antyoksydację, hamuje procesy starzenia się skóry, powstrzymuje działanie wolnych rodników. I powiem Wam tak, to jest bardzo bogata konsystencja, ale to bardzo, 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 naprawdę. Ja nie wiem, na pewno są osoby, którym taka formuła nie będzie pasowała. Mnie pasuje bardzo. Krem jest, no tak śmietankowy, kremowy i to jest naprawdę bogata formuła.
Ale na tyle lekka, że nie musicie sobie ciągnąć skóry, starając się rozprowadzić. Jest to bardzo bogate, ale nie zachowuje się jak stary krem Nivea, który, wiecie, trzeba było dobrze dłońmi ciepłymi rozpracowywać, żeby on się chciał rozsmarować. Zobaczcie. To jest... też nie pachnie. No tutaj nie będzie zapachów. Ale dziewczęta, powiem szczerze, moje pierwsze wrażenie było takie, że on jest za ciężki. I pewnie pod makijaż by się nie sprawdził. Dlatego jest na noc. Ale na noc to jest po prostu jak puchowa kołderka. No jest efekt taki, że delikatnie zostaje na skórze, dlatego no, prawdopodobnie pod makijaż by się nie przydał. No i nie takie jest jego przeznaczenie, ale on ma jakiś zapach. Ma taki zapach apteczny, a po prostu jest taki neutralny. Ja testuję i jak na razie bardzo mi się podoba. Um, szczególnie podoba mi się rano skóra, jak się budzę. No i to jest chyba warte tego, żeby się pomęczyć z kosmetykiem, który nie ma zapachu. Bo wiem, że jest um, wiele z Was, które mówią, że bez zapachu kosmetyk je tak nie cieszy. Ale uwierzcie mi, że rano zobaczycie piękną skórę. A teraz chcę Wam pokazać mój hit. To jest hit nad hity. Ja wiem, że się ekscytuję jak małe dziecko, ale no ja tak mam. Któraś z Was kiedyś mi pisała, że za bardzo się ekscytuję, no ale ja po prostu tak mam. To nie jest udawane. Słuchajcie dziewczęta, to jest róż. I to jest róż, który jak zobaczyłam przez tą buteleczkę, bo to jest szklane opakowanie, to mówię sobie, e, taki jakiś kolor, nie? Taki jakiś. To ma aplikator jak błyszczyk. Z taką pacynką. Zobaczcie, to jest efekt różu nakładanego o godzinie siódmej rano, a mamy godzinę siedemnastą czterdzieści. Nie znika. Jest cudownie obłędny wręcz. I zobaczcie konsystencję. Nakłada się go jak pomadkę. Specjalnie wzięłam ze sobą gąbkę, bo ja go rano nakładam gąbką. Ja go miałam ze sobą w Warszawie i dziewczyny, to robi cały makijaż. Nakładacie ten piękny róż na policzki i to robi normalnie robotę. Zobaczcie, ja go nakładam w ten sposób, że najpierw go, ja go na, takimi punkcikami nakładam i delikatnie go tak rozcieram dłonią, ręką, palcem właściwie, ale tak stempluję sobie.
A potem, już mi trochę przeschła ta gąbka, ale doklepuję go właśnie gąbeczką i zobaczcie. Jejku, mówi Wam dziewczęta, i on w, poło- w połączeniu właśnie z bronzerem robi coś tak pięknego. No i mówię, siódma rano, a teraz siedemnasta czterdzieści, czyli prawie osiem godzin, nie, jedenaście godzin prawie. I jest efekt według mnie oszałamiający. I komfort, w jakim, z jakim się go nakłada, jest... też nie pachnie, ale jest przepiękny. Bardzo serdecznie polecam Wam te produkty. To jest już, to są, ja mam już sześć produktów z Veoli Botanica i wszystkimi sześcioma jestem zachwycona. Podtrzymuję mój zachwyt nad samoopalaczem. To mleczko do twarzy jest genialne. Skóra jest taka, wiecie, napuszona po nim, taka jakbyście sobie wstrzyknęły kwas hialuronowy w policzki. Tak pięknie wygląda. Naprawdę. Z serca Wam polecam. Nie, nie pachnie. I e, chciałabym też powiedzieć, że nadal obowiązuje kod zniżkowy, ten dwadzieścia jeden procent na hasło Joanna Pinkowska dwadzieścia jeden. Ja Wam e, wrzucę wszystkie linki i do tych produktów, e, <clears throat> i ten link, który upoważnia do dwudziestojednoprocentowej zniżki, dziewczęta, bo dobre rzeczy trzeba polecać. To nie są może tanie rzeczy, no ale to tak wiecie jak z tym naczyniem żaroodpornym, który kupowałam w Half Price. Nie zawsze trzeba czekać na coś tańszego, bo czasami to, co jest droższe, daje dużo większą radość niż nawet to, co się upolowało w super promocji. Ale oczywiście to są Wasze wybory. Ja tylko przedstawiam fantastyczną ofertę, a czy z niej skorzystacie, czy nie, to jest już Wasz wybór. Chciałabym również uspokoić, że to jest ostatni vlog, który ukazuje się tak, wiecie, dzień po dniu. Pierwsze dwa vlogi z Warszawy były dzień po dniu, dlatego że nie chciałam tego rozbijać na inne dni, żeby to tworzyło jakąś całość. A właśnie w środę rano, czyli ten vlog ukazuje się w swoim normalnym terminie. Następny ukaże się w piątek, bo absolutnie nie zamierzam Was męczyć swoją osobą. To był taki wypadek przy pracy. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli dotąd jeszcze tego nie zrobiłyście i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło, buziaczki. Pa, pa!